Rozmowy Chrystusa dni ostatecznych. Tylko należyte wypełnianie obowiązku istoty stworzonej nadaje wartość życiu. Niektórzy, choć wierzą w Boga, serce nadal mają oddane świeckiemu światu. Chociaż wypełniają swoje obowiązki, marzą jeszcze o bogactwie. W ich sercach wciąż króluje niepokój i niezadowolenie, a czasami pragną opuścić dom Boży, lecz boją się, że nie otrzymają błogosławieństw i spadną na nich katastrofy. Dlatego jedyne, co mogą zrobić, to niedbale wykonywać obowiązki. Czasami trochę narzekają i bije od nich zniechęcenie, a choć nie uczynili żadnego wielkiego zła, pozytywnej roli również nie odgrywają. Czy Bóg ma świadomość, że te osoby tak się zachowują?
Tak.
Czy inni ludzie są tego świadomi? Często się zdarza, że nie. Mają oni wrażenie, że te osoby są dobre, a gdy pełnią obowiązki, przychodzą pierwsze i wychodzą ostatnie, przy czym potrafią znosić trud oraz płacić swoją cenę. I jedynie od czasu do czasu przytrafia im się chwila słabości i nie mają ochoty na kontakt z innymi. Bóg dobrze wie, co takie osoby myślą oraz jak postępują i przygotował na taką okazję odpowiednie zarządzenia. Gdy nadchodzi właściwy moment, pozwala, by takie osoby dopadła choroba, a kiedy tak się stanie, nie mogą one wypełniać swoich obowiązków. Co to oznacza? To znaczy, że znikają z szeregów osób spełniających swój obowiązek. Czy to dobrze, czy źle? Wszyscy chcecie lojalnie wykonywać obowiązki, nie chcecie, by zmartwienia, choroby czy ból stawały wam na drodze, gdyż czujecie, że to wszystko opóźnia wypełnianie obowiązków. Natomiast ci, którzy nie chcą ich wypełniać, odbierają przeszkody i choroby jako coś dobrego i myślą, tym razem mam powód, wymówkę i nie muszę już wypełniać obowiązków. Jednakże to coś złego. To oznacza, że Bóg już ich nie chce, nie liczą się i w ten sposób Bóg ich usuwa. Gdy zostaną usunięci, choroba może nagle minąć, a kiedy poczują się lepiej, idą do pracy zarabiać pieniądze, żyć swoim życiem i gromadzić majątek. Bóg takich ludzi nie chce. A co to znaczy, gdy Bóg już kogoś nie chce?
To oznacza, że taka osoba nie będzie miała wyniku. Zniknęła z radaru Boga i straciła wszelkie szanse na zbawienie. Bóg ją predestynował i wybrał, ale od tej pory odrzuca ją z pogardą. Postanawia nie zbawiać ludzi takiego rodzaju i usunąć ich ze swojego domu. Kogoś takiego Bóg nigdy nie zbawi. Od tego momentu taki człowiek stracił wszelkie szanse na zbawienie. Bez względu na to, co zrobi albo jak się zachowa, Bóg go już nie zechce. A jeśli Bóg już kogoś nie chce, to czy oznacza to koniec? Historia takiej osoby jeszcze się nie kończy. Zanim Bóg wybierze człowieka, żyje on we władzy szatana. Kiedy padnie na niego wybór Boga, przychodzi do jego domu i żyje otoczony Bożą troską oraz ochroną. Gdy jednak stawi Bogu opór i zdradzi go, a Bóg się od niego odetnie, gdzie wówczas powróci? Szatan znów obejmie nad nim władzę. A zatem Bóg oddaje go z powrotem szatanowi z myślą: nie chcę już tej osoby. Ona nie akceptuje prawdy, więc oddaję ją tobie. A szatan ją bierze. Taki człowiek wraca do szatana i nie ma już żadnej szansy na zbawienie. Co traci ktoś, kogo Bóg oddaje z powrotem szatanowi? Jakie są tego skutki i jaki czeka tę osobę koniec? Powinniście mieć co do tego jasność. Bycie wyeliminowanym przez Boga to nie jest prosta sprawa i z pewnością nie następuje z powodu jednorazowego występku, ponieważ Bóg zbawia ludzi w najszerszym możliwym zakresie i nie eliminuje ich z byle powodu. Gdy Bóg kogoś wybierze, co taka osoba otrzymuje od Niego?
Szansę na zbawienie.
Co jeszcze?
Zyskuje prawdę.
Tak, oczywiście musi ona posiąść prawdę, aby otrzymać zbawienie Boże. Gdy Bóg wybiera człowieka i wyprowadza go spod władzy szatana do swojego domu, czy szatan waży się stawiać Bogu jakieś warunki? Nie waży się tego robić, ani nawet pisnąć słówka. Jeżeli Bóg mówi, ten człowiek jest mój, nie wolno ci już go tknąć, wówczas szatan posłusznie oddaje mu tę osobę. Bóg ma na oku jej pożywienie, ubiór, zakwaterowanie, transport i każdy ruch. Przejmuje pieczę nad tymi sprawami, a bez zgody Boga szatan nie śmie ponownie takiej osoby tknąć. O czym to świadczy?
O tym, że dana osoba żyje całkowicie pod opieką Boga, że On ją chroni i żadna ingerencja ani żadne wdarcie się sił zewnętrznych jej nie grożą. A Bóg nadzoruje jej codzienne radości, smutki i bolączki. Roztacza nad nimi opiekę oraz zapewnia ochronę. Jeśli dojdzie do jakiejś katastrofy lub jakiegoś nieszczęścia, Bóg pozwoli takiej osobie ich uniknąć i nic jej się nie stanie. Natomiast niewierzących i tych, których Bóg nie wybrał, spotka taki los, na jaki zasłużyli. Jeśli mają umrzeć, to umrą. Jeżeli ma spaść na nich katastrofa, to spadnie. Nikt nie może tego zmienić, ani nikt nie może zbawić drugiej osoby. Gdy dochodzi do jakiegoś nieszczęścia, staje się ono udziałem wielu ludzi. Ale dlaczego nie dosięga ciebie? To ochrona Boża. Ani szatan, ani małe diabły czy złe duchy nie śmią cię tknąć. Kiedy staną przed tobą, będzie tak, jak gdyby powstrzymywała ich jakaś bariera, jakby widzieli napis „Nie ruszaj tej osoby”, albo jakby mignął im przed oczami niebiański dekret i nie ważą się ciebie tknąć, bo będziesz chroniony. Od lat wiedziesz wspaniałe życie. Wszystko idzie dobrze i możesz normalnie wykonywać swoje obowiązki. Kogoś takiego chroni ręka Boża. Jednakże wspomniana osoba nie poczuje ani nie uświadomi sobie, że objęła ją Boża ochrona. Będzie twierdzić, to pewnie łut szczęścia albo uśmiech losu, że tyle lat żyje spokojnie, a szatan i małe diabły trzymają się ode mnie z daleka. Taka osoba nie mówi, że to Bóg ją chroni i nie wie też, że należy mu się odpłacić za miłość i łaskę. Nie wypełnia swoich obowiązków jak należy, tylko sieje zamęt i burzy porządek, a przy tym czyni same złe rzeczy. Bóg widzi jej zachowanie w dłuższym okresie, bada najgłębsze zakamarki jej duszy i latami daje jej czas oraz sposobności. Jednak ona nie okazuje skruchy. Wreszcie Bóg mówi, że ta osoba nie może zostać zbawiona i postanawia oddać ją z powrotem w ręce szatana. Taki człowiek jest bezwartościowy i Bóg już go nie chce. Kto cieszy się najbardziej, kiedy Bóg kogoś eliminuje?
Szatan zaciera ręce i mówi: jak cudownie mieć kolejnego małego demona w swoich szeregach, nowego wspólnika. Taka nierozgarnięta osoba nie wie, że powinna się bać i w ten sposób wpada w objęcia szatana. Co szatan z nią uczyni?
Zdepcze ją i skrzywdzi.
Szatanowi tak świetnie idzie szkodzenie ludziom, że niektórych opętują demony, inni zapadają na dziwaczne choroby, a jeszcze inni nagle zaczynają nietypowo się zachowywać i ujawniać swoje demoniczne oblicze, jak gdyby stracili rozum. Szatan często tak ich maltretuje i pożera. Natura działań szatana jest następująca. Używając podstępów i niegodziwości, różnymi metodami nęci ludzi, by mu ulegli, aby mógł ich potem krzywdzić i pożerać. Czy metody szkodzenia ludziom, jakimi posługuje się szatan, ograniczają się do tych wspomnianych powyżej? Zdecydowanie nie. Szatan deprawuje ludzi, szkodząc im, doprowadzając ich do ruiny i siejąc spustoszenie w ich życiu. Jak to ludzie lubią twierdzić, ale na tym nie koniec. Jego repertuar zawiera znacznie więcej podstępnych i bezwzględnych sposobów, a zepsuta ludzkość doświadcza ich wszystkich na własnej skórze. Kiedy ludzie zostaną przekazani szatanowi, niektórzy nagle stają się bardzo sprytni i biegli w posługiwaniu sztuczkami. Dziwnym trafem wszelkie wyboje znikają ze ścieżek ich kariery. Otrzymują oni awanse i zyskują bogactwo. Czy to dobrze, czy źle?
To źle.
W ludzkich oczach to coś dobrego, jak zatem można sądzić inaczej? Dostają awans, bogacą się, wszystko idzie im gładko i zanim się obejrzą, już są magnatami z majątkiem, pozycją i renomą. Dobrze im się żyje i całkowicie powracają do świeckiego świata. Czy nadal potrafią wówczas myśleć o Bogu? Czy wciąż chcą w Niego wierzyć? Czy mają Go jeszcze w sercu? Zupełnie oddalili się od Boga i zboczyli z prawdziwej drogi, całkowicie zaplątując się w sidła niewoli szatana. Nie są już członkami domu Bożego. Stali się niewierzącymi i w tym sensie są kompletnie upadli. Czy ktoś taki mimo wszystko mógłby cieszyć się ochroną Boga?
W jakim stanie jest człowiek, który tkwi w świeckim świecie pod władzą szatana? Dzień za dniem nie wie nawet, czy przeżyje, czy umrze. Kiedy wychodzi z domu, nie wie, czy spotka go jakieś nieszczęście. Nie może zaznać ani spokoju, ani radości, a w jego sercu królują terror, niepokój i strach. On wie, jakie są skutki zdradzenia Boga, więc całe dnie spędza w trwodze i nie ma pojęcia, kiedy spadnie na niego katastrofa oraz dosięgnie go kara. Tak w głębi duszy czuje się osoba, którą Bóg odrzuca z pogardą. Uwięziona w mroku bez wyjścia, z trudem i w strachu stawia każdy krok, wiodąc bolesny żywot. Czy twoim zdaniem tacy ludzie brną przez życie pełne bólu, ponieważ gonią za zyskiem i sławą, nurzają się w świeckim świecie oraz otaczają wygodami, podążając ścieżką niewierzących? Nie. Dzieje się tak, ponieważ Bóg ich opuścił, a więc nie dba już o nich. Bez ochrony i opieki Bożej szatan przejmuje nad tymi ludźmi władzę i natychmiast pochłania ich mrok. Gdy zapadnie ciemność, po pierwsze poczują oni, że ich serce nie potrafi już zaznać spokoju oraz odczują brak obecności Boga. Wyda im się, że świat jest pełen grozy, pułapek, podstępów i niebezpieczeństw, a życie jest jeszcze cięższe. Czy to ma znaczenie, jakim statusem cieszą się w świecie? Czy to ważne, jacy są zdolni i wpływowi? Nie. Wszyscy ludzie, którzy nie wierzą w Boga lub zostali przez Niego wyeliminowani, skończą z takim wynikiem. Doznają piekła za życia, a to będzie bolesne. Wszelkie żywe duchy będą im wówczas szkodzić dzień po dniu. Nie da się tak żyć, to zwyczajnie gorsze niż śmierć. Kiedy ludzie cieszą się ochroną Bożą, czują się bezpieczni, spokojni i radośni. Żyją jak ludzie i zajmują się wszystkim tym, co wiąże się z normalnym człowieczeństwem. Wszystko w nich jest zwyczajne i takie, jakie być powinno, a serca mają swobodne i odprężone. Lecz gdy stracą ochronę i opiekę Bożą, uczucia te znikną, a na napotkanych ludzi, na wydarzenia i sprawy wokół nich będą reagować, kierując się własnymi umiejętnościami, zdolnościami, myślami i filozofiami życiowymi, a także własną popędliwością.
Czym są ci wszyscy ludzie, te wszystkie wydarzenia i sprawy wokół nich? To wszystko źli ludzie, większe i mniejsze demony oraz złe duchy. Czy bez ochrony Bożej można wieść dobre życie w miejscu pełnym nieczystych duchów?
Nie.
Właśnie dlatego ludziom nie przytrafia się ani jeden dobry dzień po tym, jak opuszczą Boga. Życie staje się dla nich aż tak trudne. Kiedy cieszą się opieką i ochroną Bożą, nie wiedzą, jak bardzo powinni to doceniać i nie traktują tego poważnie. Lecz gdy Bóg ich porzuca, jest już za późno na żal. To katastrofa naprawdę kosmicznych rozmiarów. Tylko otoczeni Bożymi zrządzeniami, opieką i troską, ludzie mogą zaznać prawdziwego szczęścia, spokoju i autentycznej radości, które płyną z głębi serca i pochodzą od Boga. Gdy człowiek utraci Bożą ochronę i opiekę, ból, zmartwienia, niepokój, niepewność i trwoga, które drzemią głęboko w jego sercu, stopniowo narastają. W duszy cierpi coraz mocniej i trudno mu się od tego uwolnić. Nie może się wyswobodzić. Jak wielką ktoś może mieć siłę i jak wspaniałe umiejętności? Z czym mierzysz się samotnie? Z wszelakimi złymi i nieczystymi duchami. Powierzchowność mają one zupełnie jak ludzie. Ludzkie kształty i ciało oraz ludzką postać i krew. Lecz wszyscy ci ludzie pochodzą od szatana i to on wraz z wszelkiego rodzaju złymi i nieczystymi duchami nimi kieruje. Jak wielką zręcznością musiałaby wykazać się osoba mierząca się z czymś takim? Czy byłaby w stanie wyzbyć się strachu? Czy mogłaby doznać spokoju i radości? Choćby była najwspanialszą osobistością, najbardziej zdolną i niestrudzoną, jakby się czuła, gdyby jej życiem w takim świecie władał szatan? Gdy zostanie sama i uspokoi nerwy, będzie myśleć o otaczających ją ludziach, wydarzeniach i sprawach i o tym, jak trudno jej sprostać wszystkiemu, co ją spotyka, a żeby sobie poradzić, musi wytężać umysł do granic. Jakaż to męczarnia próbować ludzką siłą i ludzkimi metodami uporać się z tym wszystkim. Tak właśnie ciężko żyje się takiej osobie, oto jakie bolesne jest jej życie.
Niektórzy twierdzą, że wspaniałych osobistości nie dopadają takie bolączki, ale prawda jest taka, że one cierpią jeszcze bardziej. Zwykli ludzie obracają się w życiu w wąskich kręgach, a co wspanialsi zataczają szersze, a tym samym spotykają na swojej drodze większe cierpienia i udręki. Czy poznają, co to szczęście?
Nie.
Kiedy ktoś utraci opiekę i ochronę Bożą, a Bóg go porzuci, jak ten ktoś będzie żył? Będzie mierzył się ze wszystkimi tymi złymi i nieczystymi duchami w pojedynkę i bez pomocy, a takie życie jest nie do zniesienia. W każdej chwili ten człowiek może paść trupem pod ostrzałem przeciwników albo w wyniku ich intryg. Wiedzie wyczerpujące i pełne udręki życie w bólu. Niektórzy ludzie są bezrozumni i sądzą, że wiara w Boga jest męcząca, gdyż trzeba nieustannie poszukiwać prawdy, wciąż skupiać się na podporządkowywaniu się Bogu i słuchaniu Jego słów. Ich zdaniem ludzie skoncentrowani na życiu doczesnym są wolni, a wiara w Boga nie ma znaczenia, więc nie chcą już wierzyć. Stale towarzyszy im takie przekonanie, ale pewnego dnia poznają konsekwencje swojego wyboru. W rękach Stwórcy ludzie bez ustanku cieszą się spokojem, radością, błogosławieństwami, ochroną i opieką. Z kolei ci, którym brakuje człowieczeństwa i sumienia, nie zaznają czegoś takiego. Jednakże człowiek porzucony przez Boga od razu odczuje, że spłynął na niego ból mroku i w pełni pojmie, jak radośnie i szczęśliwie było wierzyć w Boga, wypełniać swoje obowiązki i żyć w domu Boga w Jego obecności, ale będzie już za późno. Możesz powiedzieć, żałuję, że opuściłem Boga. Czy mogę znów zacząć w Niego wierzyć? Czy Bóg daje ludziom taką szansę? Jeśli nie chcesz już Boga, czy Bóg może wciąż chcieć ciebie? Czyż nie kochasz szatana? W duszy miłujesz szatana, a jednak nadal chcesz podążać za Bogiem, by zyskać jakieś błogosławieństwa. Czy Bóg może się na to zgodzić?
Nie może.
Tak to jest. Dlatego też ludzie często powinni stawać przed obliczem Boga, by się zastanowić i przemyśleć sprawy, takie jak czym jest prawdziwe szczęście, jak żyć naprawdę szczęśliwie, radośnie i w spokoju, oraz co w ludzkim życiu jest najbardziej wartościowe i godne docenienia. Należy to rozważyć. Im częściej myślisz o właściwych rzeczach i o prawdzie, tym częściej Bóg będzie cię oświecał i prowadził. Pozwoli ci On zobaczyć, poznać i pojąć różne rzeczy, a im większe będzie twoje oświecenie i iluminacja w zakresie praktykowania prawdy i wkraczania w nią, tym bardziej umocni się twoja wiara. Nieprawdaż? Jeśli zawsze jesteś leniwy i nieposłuszny, ciągle niechętnie odnosisz się do prawdy i nie lubisz jej, jeśli nigdy nie chcesz stawać przed obliczem Boga i nieustannie myślisz o rozwiązłości i oddalaniu się od Boga. I jeśli nie przyjmujesz ani Jego przewodnictwa, ani opieki czy ochrony, to czy Bóg może cię przymusić? Jeżeli takie masz podejście, Bóg z pewnością cię nie oświeci, więc będziesz człowiekiem małej wiary. Im dłużej będziesz wierzyć, tym mniej będziesz mieć sił. Będziesz narzekać, siać zniechęcenie i opowiadać o swoich wyobrażeniach, a z czasem zaczniesz sprawiać kłopoty. Gdy do tego dojdzie i zakłócisz dzieło Kościoła, Dom Boży nie potraktuje cię już tak uprzejmie, lecz odsunie cię lub wyrzuci za próg i twoja ścieżka wiary w Boga dobiegnie końca. Kogo należy za to winić?
Samego siebie.
Tak kończą ludzie, którzy wierzą w Boga, ale nie podążają za prawdą. Jak mówi powiedzenie, gruba pokrywa lodu nie powstaje w ciągu jednego dnia. Jeśli od kilku lat wierzysz w Boga, ale nie dążyłeś do prawdy i wybrałeś doczesną ścieżkę, podążając za szatanem zamiast za Bogiem, to Bóg cię porzuci i opuści. Bóg nikogo nie zmusza. Daje człowiekowi swoje zbawienie, słowo, swoją prawdę i swoje życie bez stawiania mu przeszkód. Bóg nie żąda za nie pieniędzy, ani nie wejdzie z tobą w żadne układy. Jeżeli nie tylko odmawiasz przyjęcia prawdy, ale też skarżysz się Bogu i zaburzasz dzieło Kościoła, czyż nie prosisz się o kłopoty?
Co wówczas zrobi Bóg? Z pewnością cię porzuci i będzie to zasłużona kara dla ciebie. Jeśli odrzucisz wielkie zbawienie Boże, kiedy będzie ono na wyciągnięcie ręki, a mimo to poczujesz się skrzywdzony i zapragniesz zawrzeć z Bogiem układ, to iście nierozsądne. W takim przypadku powinieneś wrócić do błotnistej jamy świata doczesnego i radzić sobie, jakkolwiek ci się podoba. Boga to już nie obchodzi i to przesądzi o twoim wyniku. Niektórzy pytają, skoro ktoś już nie chce Boga, dlaczego On nie pozwoli mu umrzeć? Czyż nie ma osób, które tak rozumują? Niektórzy są okrutni i mówią, jeżeli ktoś nie podąża za Bogiem, On powinien go przekląć, ukarać i zgładzić. Czy sądzicie, że to wpisuje się w usposobienie Boga? Bóg tak nie postępuje. On nie przymusza ludzi. O tym, jak będzie wyglądało życie człowieka, przesądził już Bóg, a On nie zdaje się na przypadek. Bóg wyznacza los, przeznaczenie i wynik każdego człowieka, a jeśli ktoś nie podąża za nim, On mimo wszystko pozwoli mu wieść dalej życie w naturalny sposób, zgodnie z jego pierwotnym przeznaczeniem. Bóg odda go w ręce szatana i na tym koniec, a wynik tej osoby ustali w odpowiednim czasie, gdy dokona ona żywota. Bóg nie naruszy tych wszystkich praw. Posługując się słowami, jakich użyliby ludzie, Bóg postępuje w sposób bardzo racjonalny. Nie tak podstępnie i nikczemnie, jak antychryści, którzy mówią: jeśli nie podążysz za mną, zabiję cię. Jakież to usposobienie? Bandyckie, zbójeckie i łajdackie. Bóg nie postępuje w taki sposób. Bóg mówi: jeżeli nie podążasz za mną, to wracaj do szatana, a od tej pory wszelkie więzy między nami zostaną zerwane. Nie będę cię już chronił, ani opiekował się tobą. Nie będziesz miał udziału w tych błogosławieństwach. Żyj jak chcesz, to twój wybór. Bóg jest tolerancyjny wobec ludzi i nie zmusza ich do niczego jak szatan, który zawsze chce cię kontrolować i trzymać przy sobie po wsze czasy, nawet jeśli ty sam tego nie chcesz. Bóg tak nie postępuje. On kieruje się własnymi zasadami. Żąda od ludzi, by podążali za nim, ale nigdy ich nie przymusza. Jeśli jako istota stworzona nie potrafisz zaakceptować prawdy i wypełniać swoich obowiązków stworzenia Bożego, Bóg nigdy cię nie pobłogosławi.